Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik ponownie o zapachu niszowym. I już mówiłam w ogóle o tym zapachu na kanale. Będzie tutaj mowa o zapachu Lorenzo Villoresi Teint De Neige, ale tym razem będę, przy, przychod-, będę przychodziła, no przychodzę po prostu, przychodzę do Was już z taką bardziej dokładną recenzją, jak to się nosi ten zapach, jak on się zachowuje na skórze, jak długo trwa i rzeczy tego typu. No bo tutaj właśnie kilka osób w komentarzach pisało mnie, jak Teint De Neige się sprawuje, więc z takim update'em do Was przychodzę, a też jest, uważam, bardzo fajna, tania, bardzo tania alternatywa dla tego zapachu. Mianowicie też zapach, który już tutaj się pojawił, jest to Pino Silvestre Soffio di Talco. Także tutaj porównamy sobie, jak te zapachy no po prostu sprawują się, jak to jest porównywalne, jak one trwają na skórze, jak się zachowują, jak wybrzmiewają. Także dzisiaj wszystkiego tego dowiecie się właśnie z tego filmiku. Wspomnę jeszcze tutaj o trzecim zapachu, którego już ze mną nie ma. W sumie powiem, że na szczęście, bo w końcu udało mi się sprzedać. Jest to Mauboussin Une Histoire De Femme Sensuelle. Jak wiecie, miałam ten zapach w kolekcji, chciałam się go pozbyć, ale to, tak jak mówię, nie dlatego, że jest on brzydkim zapachem, po prostu mnie drażnił, ale znajduję w nim dużo wspólnych mianowników z tymi dwoma zapachami. Także tutaj sobie o tym, o tych trzech w sumie zapachach porozmawiamy. Wszystkie te zapachy są zapachami pudrowymi, czyściutkimi, takimi, wiecie, taki zapach talku, pudru, kremu Nivea, coś w tym stylu. Jeżeli lubicie zapachy tego typu, no to myślę, że tutaj e, dla Was jest ten odcinek. E, oczywiście wszystkich nowych widzów serdecznie witam, bardzo, bardzo proszę, zapraszam do subskrypcji, do oglądania, do komentowania. Im więcej Was, tym więcej pomysłów, chęci do nagrywania. Im więcej Was przybywa w subskrypcjach, tym szybciej odbędzie się kolejne losowanie. Już mam pomysł na prezent, no ale musimy dobić do czterech tysięcy pięciuset subskrypcji i wtedy sobie takie rozdanie zrobimy, a więc no jeżeli chcecie coś dostać, no to czem prędzej naciskajcie guzik subskrybuj, możecie też, na, też kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o filmikach, które się pojawiają. Natomiast ja wiem, że czasem, mimo że mam uruchomiony ten dzwoneczek, to tych powiadomień w ogóle nie dostaję, ale nieważne. Także dzisiaj zajmiemy się tymi trzema zapachami. No i tutaj, jeżeli chodzi, może zacznijmy od Lorenzo Villoresi, po prostu zróbmy z niego gwiazdę dzisiejszego odcinka ponownie. Buteleczka, no jak widzicie, jest przecudowna, bardzo, bardzo mi się podoba ta estetyka, jest to takie chronione, grube szkło. Tutaj, jeżeli chodzi o zakrętkę, no to ona niestety nie jest metalowa, to jest taki plastik pokrywany po prostu kolorem srebrnym.
I tutaj ta nalepka też nie jest to wbrew pozorom żadna blaszka. Ja myślałam na początku, oglądając filmiki w ogóle z unboxingów tych, tego zapachu, że właśnie to jest jakaś blaszka, ale to nie jest żadna blaszka, to jest po prostu taka nalepka, ale ogólnie cała buteleczka prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo ładnie i sam atomizer też jest rewelacyjny, on Wam idealnie dozuje porcję zapachu na Waszą skórę. Ja myślę, że w przypadku tego zapachu jest to bardzo, bardzo istotne. Już od razu Wam powiem, że jest to niesamowity mocarz. Bardzo trudno jest go zmyć ze skóry, więc jeżeli nie lubicie takich zapachów tego typu, to myślę, że no, powinniście się trzymać od Teint De Neige z daleka. Jest to taki, tak jak Wam mówiłam, zapach talku, zapach kremu do ciała. Idealnie, wprost idealnie łączy się z produktami właśnie, o których Wam wspominałam, marki Borotalco, czyli te włoskie produkty. Ich sztandarowym produktem jest właśnie taki talk do ciała zielony, w zielonym opakowaniu. Ja mam również krem do ciała i mam dezodorant, to jest ta sama linia zapachowa, właśnie taka pudrowo-kremowa. Przepiękna rzecz, jak dla mnie idealna rzecz po, wiecie, wieczornym prysznicu, ale też idealna rzecz, jeżeli jest upał, a my rano bierzemy prysznic i po prostu wszystkie te produkty na siebie aplikujemy. No a żeby spotęgować efekt, psikamy się Teint De Neige i jest no elegancko, jesteśmy w cali, w, pu- w pudrze, w chmurze pudru. Natomiast, tak jak mówiłam, musicie uważać z aplikacją. Ja Wam powiem, że tutaj ja też nie przesadzam, jeżeli chodzi o to. Dwa, maksymalnie trzy psiki i musicie mi wierzyć na słowo, że <laughs> jest to wystarczające i jest to wystarczające naprawdę na cały dzień. Ja jestem zauroczona jakością tego zapachu. Jest to naprawdę, są to naprawdę wydajne perfumy, więc ja myślę, ja tutaj mam pięćdziesiąt mililitrów, że to pięćdziesiąt mililitrów naprawdę na bardzo, bardzo długo mi wystarczy. Na początku powiem Wam, nie byłam za bardzo przekonana, czy będę chciała jednak nosić ten zapach, bo on jest bardzo, bardzo podobny do Pino Silvestre Soffio di Talco, tak jak Wam powiedziałam. Dla mnie praktycznie jest to jeden do jednego, no ale jakieś tam różnice są, no a właśnie tutaj jeżeli chodzi o największą różnicę, to jest to różnica w trwałości, no bo Soffio di Talco, pomimo że jakoś tam cały dzień utrzymuje się mniej więcej na ubraniach, no to jest to taka bardziej jakby rozwodniona wersja Teint De Neige, ale od razu Wam powiem, że jeżeli chcecie wiedzieć, jak pachnie Teint De Neige i zastanawiacie się na przykład nad pełną flaszką, ale szkoda Wam kupować w ciemno, nie jest to jakiś też wysoki koszt tego zapachu, nie wiadomo jak, zważywszy na to, że to jest w ogóle nisza, to koszt nie jest jakiś ogromny, no ale mimo wszystko czterdzieści złotych versus tutaj trzysta złotych, bo ja zapłaciłam tyle za, za tą flaszeczkę pięćdziesięciomililitrową, to jest tester, Natomiast no tutaj jednak może to być spory wydatek, a zwłaszcza <laughs> w obecnym czasie, a więc tutaj na początku polecałabym skierować swoje kroki do Soffio di Talco, pobyć trochę z tym zapachem, sprawdzić, czy dobrze się czujecie w tym profilu zapachowym i wtedy ewentualnie zdecydować się na Lorenzo Villoresi Teint De Neige. Soffio di Talco to jest koszt rzędu czterdziestu złotych. Ten zapach jest dostępny w perfumerii internetowej Efiori. To jest ten sklep, który sprzedaje włoskie kosmetyki, także na Efiori też możecie kupić produkty Borotalco, no i sobie po prostu przetestować. Tutaj ja mam siedemdziesiąt pięć mililitrów, więc no myślę, że naprawdę bardzo, bardzo spoko. Buteleczka też jest całkiem fajna, chociaż ta zatyczka bardzo mi się nie podoba, to jest taki szary plastik, no, no nie ma porównania z tą buteleczką. Natomiast tak jak mówię, jeżeli chcecie poznać zapach Teint De Neige w budżetowej cenie, to myślę, że Soffio di Talco jest idealny do tego. No i tak jak mówię, to jest po prostu taka rozwodniona wersja. Jeżeli zrobicie, popełnicie tak zwany overspray, bardzo dużo zaaplikujecie na siebie tego zapachu, no to mm, będzie to intensywne przez jakiś czas. No ten zapach tak gdzieś, myślę, nawet z pięć godzin wytrzyma na Waszej skórze. Oczywiście tam możecie się dopsikać, jeżeli mało Wam tego efektu pudru, natomiast myślę, że Soffio di Talco daje sobie radę całkiem nieźle. No a więc uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna, bardzo fajny sposób, aby poznać profil zapachowy zapachu Teint De Neige. No od razu powiem Wam, że jeżeli tym psikniecie, to możecie zacząć kichać, bo ja mam właśnie taki jakiś odruch, kiedy psikam się Soffio di Talco, bardzo, bardzo bierze mnie na kichanie, także tutaj uprzedzam, nie dzieje się to z Teint De Neige. No i jeżeli chodzi tutaj o różnice też w jakości składników, no to według mnie są one wyczuwalne. Pomimo że profil zapachowy jest naprawdę niemalże identyczny, to tutaj jednak czujemy taką, no to jest taki zapach wielowymiarowy, taki jakby oleisty też na naszej skórze, bardzo, bardzo mocno czepliwy. Więc jeżeli lubicie taki efekt czepliwości, tak jak ja, ja lubię bardzo taki efekt, że po prostu perfumy osaczają nas, nieraz po prostu ja mam ochotę na taki zapach, to trafiliście idealnie, bo Lorenzo Villoresi Teint De Neige jest właśnie takim zapachem. No tutaj będzie bardziej transparentnie, tutaj szybciej uwolnicie się oczywiście od tego zapachu. No ale tak jak cały czas powtarzam przez cały ten filmik, jest to bardzo fajny sposób na poznanie profilu zapachowego Teint De Neige. I ten zapach, tak jak mówiłam, jest bardzo, bardzo ekspansywny. Naprawdę dwa psiki gdzieś zaaplikowane, nie wiem, czy na dekolt i tutaj gdzieś za ucho i cały dzień jest to bardzo, bardzo intensywnie wyczuwalne. Do tego stopnia, że niekiedy możecie właśnie czuć takie drapanie w gardle, jakby drapał Was w gardło puder.
A więc, tak jak mówię, ten zapach jest jedynie dla miłośników takich typowo pudrowych zapachów. On jest, tak naprawdę bardzo trudno mi określić w nim jakieś tam poszczególne noty, nuty. Może przypomnijmy sobie pokrótce, co on tam w sobie ma. On w głowie ma nuty pudrowe, róże, ylang, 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 jaśmin. W sercu ma znów róże, fasolę tonkę, nuty kwiatowe, jaśmin. I w bazie ma heliotrop, piżmo, róże, ponownie cukier i jaśmin. Tutaj jeden, jeden komentarz dostałam pod tym filmikiem pytający, czy w tym zapachu czuć różę. Generalnie powiem Wam, że ja tej róży jakoś szczególnie nie wyczuwam. Jest to po prostu zapach pudru. Czasami wyczuwam taki lekki heliotrop, ale to już bardzo w bazie, praktycznie na koniec dnia, po tych dwóch psikach nadal tak mocno pachnie. No ja Wam powiem, że do samego prysznica albo po, a nawet po samym prysznicu, jak umyję głowę, umyję skórę, nadal czuję Teint de Neige i nadal czuję go dosyć wyraźnie, także to jest, no, to jest, to jest jakość. Ja serdecznie polecam miłośnikom pudrowców, bo no jest to ikoniczny zapach, myślę, i na pewno, na pewno się nie zawiedziecie. Także w bazie po całym dniu wyczuwam czasami taki heliotrop jakby z tego Molinard, zapachu heliotrop. Po prostu jest to zapach, który znajduje się na mojej wishliście. Ja mam nadzieję, że sobie go kupię. Nie tak długo, <laughs> ale właśnie jakieś tam niuanse czuję. I czy czuję różę? No ja nie czuję róży, ale generalnie widziałam na Fragrantice, że niektóre osoby tą różę wyczuwają, a więc każdy zapach powinniście przetestować na sobie. Też jedna z widzek dała mi znać, że na Notino można sobie kupić próbki zapachów tej marki, a więc jeżeli się zastanawiacie, to jak najbardziej, jeżeli jesteście ciekawi, jaka to jest jakość, jak to się nosi na skórze, to y, możecie, y, możecie sobie po prostu <laughs> no, sprawdzić, kupić próbki y, i ocenić y, na własnej skórze. Czasami y, wychodzi taki tutaj też akord jakby hmm, chloru, coś takiego, niektórzy właśnie to tak określali. Wiem, skąd właśnie może być to skojarzenie, to jest po prostu taka ostrość tego pudru jakby. Tutaj mi się to wydaje, że właśnie ta skondenso- skondensowaność tego zapachu, kondensacja, <laughs> może to będzie lepiej brzmiało, kondensacja tego zapachu, skoncentrowanie tych wszystkich składników, tych nut pudrowych może nam dać taki lekko chemiczny efekt, ale jest to no, no jest to coś, co jest naprawdę fantastyczne. No i dlaczego, tak jak mówiłam, nie chciałam nosić na początku, wydawało mi się, że za bardzo pachnie jak to, ale jak, po, jak ponosiłam w ogóle ten zapach, to doszłam do wniosku, że jest to klasa sama w sobie, no nie ma porównania, jeżeli chodzi o jakość, więc oczywiście zostaje ze mną ten zapach w kolekcji. No i muszę Wam powiedzieć, że dostałam obsesji na jego punkcie, bo bardzo, bardzo lubię go ubierać. Nawet muszę Wam powiedzieć, w taki dosyć upał, całkiem nieźle się sprawdził, natomiast tutaj polecałabym go ubierać w gorącą pogodę, ale taką z lekkim wiaterkiem, że jednak macie jakiś owiew wokół siebie bo naprawdę no, ilość tego pudru, koncentracja jego może przytłoczyć, także tutaj bym uważała, jeżeli chodzi o takie mocne temperatury, takie wiecie, zawiesiste powietrze, które się nie rusza, to nie, ale jeżeli jest to taka gorąca temperatura, ale z jakimś tam wiaterkiem, to myślę, że będzie ok. Po prostu to jest taki talk w, w płynie, więc jeżeli lubicie efekt, jaki Wam dają właśnie takie kosmetyki z białym piżmem, balsamy do ciała, bardzo takie pudrowo, kremowo-balsamowe, to myślę, że będzie ok. No i też e, myślałam sobie, że momentami ten zapach za bardzo przypomina mi Mauboussin właśnie Une Histoire de Femme Sensuelle. No ja tego zapachu się pozbyłam, jak wiecie, a chciałam się go pozbyć z tego względu, że e, na mnie wychodziła jakaś taka właśnie dziwna, drażniąca nuta i to jest ta nuta, o której tutaj powiedziałam, że być może jest taka troszkę chlorowa, natomiast tutaj wszystko jest bardzo dobrze zbalansowane i na mojej skórze nie dzieje się nic takiego, wiecie, dziwnego, ostrego, mm, nie wiem, nie powiem syntetycznego, bo to ja nie lubię bardzo tego określenia, że zapach jest syntetyczny i pachnie sztucznie, coś tam, coś tam, wiecie, no bez, bez syntetycznych molekuł nie byłoby zapachu tak naprawdę w większości przypadków, a więc to dla mnie jest takie trochę, no ja nie wiem, ja jestem trochę uczulona na ten, na te stwierdzenie, że zapach jest syntetyczny i, i, i pachnie sztucznie. Czasami owszem taki efekt możemy uzyskać z kombinacji jakichś składników, ale no jak dla mnie wszystko jest syntetyczne, także tutaj nie będziemy się w to zagłębiać. Natomiast jakaś taka nuta właśnie drażniąca się pojawiała w tym Mauboussin, no i tutaj też, tak jak mówię, czasami coś takiego wychodzi, ale jest to natychmiast łagodzone przez inne nuty zapachowe. Mauboussin, mam wrażenie, jest taki bardziej mm, rozwleczony, jeżeli chodzi o te nuty zapachowe, nie umiem tego inaczej nazwać, po prostu mam takie skojarzenie, jest bardziej rozwleczony i jest bardziej rozwodniony i podkreślony jest ten taki wiercący, ostry, słodki też aspekt, taki jest to wiercący w nosie puder, nie wiem, nie umiem tego Wam inaczej opisać, ale coś jest w tym Mauboussin, że on i ten zapach jest taki dosyć niezrównoważony chwilami, przynajmniej na mojej skórze. Ja mówię, kiedyś ubrałam i no jakoś coś zaczęło mnie drażnić i nie mogłam wytrzymać. Mauboussin też jest bardziej zimny w swoim odbiorze, mam wrażenie, bardziej wyniosły niż właśnie Teint de Neige i też niż Pino Silvestre Soffio di Talco. To są bardziej takie zapachy chmurki, które też będą idealnie nadawały się na jesień i zimę, bo będą nas otulały takim, wiecie, świeżo wypranym kocykiem zapachu. Tak mi się to kojarzy. Natomiast Mauboussin buduje jakiś taki dystans. Oczywiście, tak jak cały czas powtarzam, jest to bardzo ładny zapach, ale każdy musi przetestować na swojej skórze. Na mnie wychodziło po prostu coś takiego sztucznego, dosyć wiercącego i za słodkiego momentami. No i ten zapach też można powiedzieć, że jest słodki. Oba te zapachy są słodkie, ale nie wiem, jak oni to zrobili. To nie jest żaden gourmand, ani nie jest to zapach, który mdli. Przynajmniej mnie. Nie mdlą te dwa zapachy, to są po prostu Czyste, takie piżmowe słodycze, także no tutaj naprawdę jest rewelacyjnie, no i cała jakość, to jest firma włoska oczywiście, Lorenzo Villoresi, siedzibę marka ma we Florencji. Ja jestem obecnie zafiksowana na punkcie Włosze, Włochów i chciałabym tam pojechać. Naprawdę wspaniałe, wspaniałe przygody perfumowe, myślę, można przeżyć w tym kraju, a więc no nie mogę się doczekać, aż w końcu kiedyś tam zawitam. Także na pewno polecam miłośnikom włoskich zapachów, miłośnikom talku, czystości. Także tak, potwierdzam, jakość jest fantastyczna, a jeżeli ktoś chce sobie sprawdzić, jak pachnie Teint de Neige, to Pino Silvestre Soffio di Talco. Jeszcze dodam, że jak użyłam pierwszy raz tego zapachu globalnie, to wyszła na mnie jakaś taka dziwna nuta zmywacza do paznokci. Tutaj też taka ostrość jest, pudrowa, ale taka bardziej sztuczna, jeżeli już o tym mówimy. Ale później już było ok. Ja bardzo lubię ten zapach stosować po kąpieli, jest taki relaksujący. No ten po kąpieli też jak najbardziej, ale to jeden psik, bo mówię Wam, wszystko, wszystko, absolutnie wszystko przechodzi Wam Teint de Neige i pachniecie jak wielka chmura pudru. Także z tym zapachem ostrożnie, jeżeli ktoś nadużywa perfum. No ja lubię się dużo psikać, ale zapachami, które właśnie tego potrzebują, a ten zapach tego nie potrzebuje, także tutaj jakość jest po prostu znakomita. Także te dwa zapachy serdecznie polecam. No polecam też Mauboussin Une Histoire De Femme Sensuelle, ale on jest najsłabszy jak dla mnie z tej całej trójki. Jest podobny, nawiązuje do tych dwóch zapachów, no, nawiązuje do Teint de Neige jak najbardziej. Na Fragrantice też ludzie na to głosują. Natomiast z tych trzech zapachów, no oczywiście Lorenzo Villoresi Teint de Neige jest królem, także ja Wam polecam serdecznie. No ja nie pachnę jak dom starców, ani nic takiego, przynajmniej ja tak się nie czuję. Niektórzy mówią, że ten zapach pachnie starymi ludźmi. Ja bardzo nie lubię takich określeń. Nie czułam nigdy starych ludzi tak ładnie pachnących. Znaczy to może też krzywdzące, ale wiecie, wiecie o co mi chodzi. No nie przesadzajmy, o może w ten sposób. Każdy niech ubierze, każdy niech ponosi, a też fajnie dać na przykład komuś do przetestowania, jeżeli ma ochotę przetestować ten zapach przy Was i zobaczcie, jak zapach emanuje z kogoś, bo efekt może być zupełnie inny. No ja na sobie zapach czuję jak czuję, ale jeżeli bym poczuła na kimś, to odbiór też może być całkowicie inny, bo łączy się zapach po prostu z chemią czyjegoś ciała. Tak samo z Chanel numer pięć. Ja na sobie no ten zapach czuję tak jak z flaszki, wiecie, a kiedyś poczułam na takiej pani na mieście i po prostu byłam no zauroczona, zachwycona, zakochana na nowo w tym zapachu, także fajnie też poczuć na kimś, nie tylko na sobie i dopiero później wydawać opinię. Ale nie ma czegoś takiego według mnie jak zapach z domu starców czy starej, starej babci, także no ja bym, bym była ostrożna <laughs> z takimi komentarzami. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dawajcie mi znać, czy znacie może Soffio di Talco, bo ja bardzo polecam, naprawdę niedroga perełka zapachowa, myślę, w klimacie właśnie Teint de Neige. Dziękuję Wam serdecznie dzisiaj za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!